Witajcie serdecznie. Nie odzywałam się długo, ale teraz mam powód, żeby odezwać się. Skończyłam Saxendę. Nie ma więcej. Jest niedobór Saxendy na rynku w Anglii, przez co zdecydowałam się zamówić Wegovy. Zamówiłam, dali mi najpierw dawkę 0,25, tą najniższą, ale jednocześnie inny lekarz powiedział, że powinnam zacząć od wyższej dawki, ponieważ byłam na Saxendzie już na 3,0. No i przepisał mi później drugi pen Wegovy 1 mg. Dzisiaj próbowałam zamówić nowy pen, żeby było już na zapas, ale niestety pani doktor zadzwoniła, powiedziała, że ona nie przeszłaby na 1,75 zaraz po jedynce, tylko muszę najpierw po 0,25 przejść na 0,5 dawkę. I po prostu, no żeby tam się nie kłócić z doktorem, no bo ona jest doktorem i to nie mówię już dobrze, to niech ona zdecyduje, co ma być następne, bo jak skończy mi się 0,25, to nie mam 0,5, żeby go użyć. No i ona powiedziała, że na razie skanceluje zamówienie i że następne zamówienie mam zrobić dopiero za 2 tygodnie. Napisała notatkę. Dopiero za 2 tygodnie będzie przyjęte zamówienie. Jeśli zrobię wcześniej, to od razu będzie skancelowane. Plus, że ona mnie zapewnia, że nie będzie niedoboru Wegovy, dlatego że zamówili na zapas. To tak miało być z Saxendą, że tak wspaniale wszystko, a w końcu Saxendy brakowało i czekałam po miesiąc, dwa, żeby jedną receptę odebrać. Powiem Wam, pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to fakt, że przez całe te prawie półtora roku, rok i 4 miesiące na Saxendzie, każdego popołudnia po godzinie 15 byłam tragicznie zmęczona, wykończona. Nie miałam siły stać na nogach. To się działo tak codziennie. Ostatnią Saxendę wzięłam we wtorek wieczorem. Środę, czwartek i piątek byłam bez niczego. Jeszcze czułam zmęczenie, ale już nie aż tak bardzo. W piątek wieczorem wzięłam Wegovy 0,25 dawkę. W piątek wieczorem jakoś tak się czułam, jakbym miała mrowienie w brzuchu, w żołądku. Ale poza tym nic więcej. Nie miałam żadnych innych skutków ubocznych.
W sobotę cały dzień i sprzątałam, i chodziłam, i robiłam od groma rzeczy i dopiero po godzinie 8 dotarło do mnie, że już jest 8 wieczorem. A ja dalej sprzątam i pościel zmieniam i wszystko. I mój mąż powiedział mi, że zobacz, jaka ty energiczna jesteś dzisiaj, co się z tobą stało, jak to się stało? Przez cały czas byłaś taka zmęczona popołudniami. Wczoraj się nasprzątałam, nachodziłam, naspacerowałam. I do mnie dotarło, że to dlatego, że skończyłam Saxendę. Saxenda na mnie tak działała, że byłam taka zmęczona. Teraz Wegovy dawka za 25, wzięta w piątek. Przez cały tydzień mam czekać, żeby wziąć drugi raz zastrzyk. Jak na razie czuję się pełna energii, ale niestety czuję się bardzo głodna. Cały czas mam ochotę coś przegryzać. Skończę jedno, mija kilkanaście minut i ja już myślę o czymś innym, może by jakieś jabłko przegryźć. Ale najgorsze to, że mam ochotę na rzeczy w stylu tosty, pizza. Całe szczęście nie mam w domu pizzy, ale na tosta miałam składniki. Zrobiłam sobie raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty i w końcu doszłam do wniosku, że coś jest nie tak, że to jest chyba za mała dawka. Rozmawiałam dzisiaj z panią doktor właśnie i powiedziała, żebym się nie stresowała. Mam starać się jak najbardziej utrzymać przy zdrowym odżywianiu, ale się nie stresować, bo Wegovy u osób, które były na Saxendzie na najwyższej dawce, Wegovy u tych osób na najniższej dawce Wegovy nie działa aż tak, albo nie działa wcale. Powiedziała, żeby poczekać i stopniowo zwiększać dawkę, że po miesiącu już poczuję, że już mi się nie chce jeść. Ja sobie pomyślałam, takie pieniądze dawać, bo to jest 179 funtów za pierwszy pen, za dawkę 0,25, a czuć dalej się głodnym albo przytyć. I już zauważyłam różnicę na wadze. Jak w ostatni dzień Saxendy ważyłam 97 kilo, dzisiaj rano ważyłam 100 kilo. I mimo tego, że nie mam nic, nie jem słodkiego, przez te 3 dni na Wegovy nie zjadłam nic słodkiego, nie mam ochoty na nic słodkiego, ale za to zjadłam na przykład takie duszone, ale raczej smażone ziemniaki na przykład z tą, jak to się mówi, z parówką i z jajkiem. To jest masakryczne jedzenie. Takie coś to mnie nachodzi tylko raz na miesiąc, tuż przed okresem. A biorąc zastrzyk drogi, który macie powstrzymać przed obżeraniem się, I mieć ochotę na coś takiego, to mi się tu nie widzi za bardzo, no ale stawiam na to, że lekarze wiedzą lepiej i że to rzeczywiście w końcu ruszy i u mnie i nie będę aż tak czuła się głodna. Używam różnie, przez wczoraj i dzisiaj to wzięłam te tabletki, te kapsułki z Bootsa, które spowalniają apetyt, czy zmniejszają apetyt. To są takie kapsułki. Jak one się nazywają, Boże Święty. Appetite Control, The Boots Company, bla, bla, bla. No to takie coś. Ale to tak, jak ja pamiętam, raz na dzień sobie wezmę. Pomaga w jakiś sposób. Widzę różnicę, ale to nie jest aż tak skuteczne, jak Saxenda była skuteczna. Saxenda sprawiała, że nie mogłam nawet patrzeć w stronę jedzenia. I Saxenda sprawiała, że chciałam jeść coś zielonego, coś, jakieś warzywko. Albo jabłko. Nie chciałam czerwonych jabłek, chciałam zielone jabłka, te kwaśniejsze. A teraz na wegowym czerwone jabłko dzisiaj zjadłam i z miłą chęcią. Zjadłam kawałek chleba z miodem, co było dla mnie tragiczne, bo się poczułam po tym, że mam za wysoki cukier. Miałam jakieś dziwne objawy przez chwilę, ale wzięłam tabletkę od cukru, no i doszłam do siebie po jakimś czasie. Ja nie powinnam dotykać miodu. Ale kontynuujemy, pożyjemy, zobaczymy. Pozdrowienia dla wszystkich i do następnego.